Drodzy onkorodzice, w najbliższy czwartek, 10 czerwca o godzinie 18 serdecznie Was zapraszam na spotkanie, na kolejny webinar z cyklu Moc pytań w dziecięcej onkologii. Moim i Państwa gościem, Waszym gościem będzie pan profesor Wojciech Młynarski, kierownik Kliniki Pediatrii, Onkologii i Hematologii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, a także kierownik Centralnego Laboratorium Genetycznego w Onkologii Dziecięcej OncoLab imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Porozmawiamy o nowotworach hematologicznych, o przyczynach powstawania białaczek i chłoniaków, o diagnozowaniu, o metodach leczenia, a także o roli badań genetycznych, bo właśnie dzięki nim leczenie białaczek i chłoniaków staje się coraz skuteczniejsze i także mamy na to szansę w Polsce. Prawda, panie profesorze?
Tak, zdecydowanie. Wszystkich gorąco zapraszam, dlatego że będziemy mówili o tym, że praktycznie każde dziecko z chorobą nowotworową, a konkretnie z białaczką i chłoniakiem, to jest zupełnie inna choroba, którą możemy leczyć, dopasowując terapię do tego, co znajdziemy w genach. I te badania genetyczne są tym elementem, który już w tej chwili po prostu wchodzi do diagnostyki białaczki czy chłoniaka i dzięki Agencji Badań Medycznych my jesteśmy w stanie dopasować terapię na miarę każdego dziecka. Proszę mi wierzyć, że na przykład już dzisiaj podpisaliśmy umowy z większością ośrodków w Polsce na leczenie bardzo nowoczesne. Myślę, że jedno z najnowocześniejszych na świecie naszych dzieci z białaczkami i chłoniakami. Dzięki właśnie Agencji Badań Medycznych, ale również dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, która nam już wielokrotnie nas wspierała w zakresie chociażby sprzętu, który jest potrzebny do diagnostyki genetycznej, to my będziemy w stanie, albo już w tej chwili jesteśmy w stanie leczyć dzieci z białaczkami i chłoniakami na najwyższym światowym poziomie. Gorąco Państwa zapraszam na czwartek.
Brzmi bardzo optymistycznie, także ja też zapraszam, nie dość, że do udziału, ale także do zadawania pytań podczas trwania spotkania, bo pan profesor będzie miał szansę na nie odpowiedzieć. Także panie profesorze, drodzy rodzice, do zobaczenia w czwartek o godzinie 10, o godzinie 18, 10 czerwca.